Ma, z kubskigym <laughs> Kurwa no, z Mateuszem, tak?
Mów mi żodę.
<laughs> Mówi za to. Dobra, dzisiaj maksy na klatę. Ja przewiduję u siebie 130, 135 kg, bo jesteśmy już w trakcie treningu zmęczeni, ale postanowiliśmy, że sobie coś w sumie nagramy. Yy, jesteśmy na siłowni prywatnej, bo nas stać, yy, jest nasza cała. Tutaj jest Mati. Ile wyciśniesz, ile chcesz wycisnąć, ile ważysz?
Tutaj nawet nie ma takiego ciężaru.
Czyli ile chciałbyś wyjebać, że to nie ma tyle ciężaru?
No nie wiem ile.
Mateusz, powiedz.
No później tyle nie wyciskam.
Powiedz wszystkim, ile chciałbyś.
No, no później tyle. Nie chcę ich zawstydzać, tak? Rozumiesz mnie?
A ile później wyciskał na klatę?
Chłopie, nawet nie wiem, ale wiem, że nie ma nawet podjazdu. A co on jakieś kurde pociągi ciągał, samoloty?
Mateusz uważa, że pociągnie więcej niż, niż Pudzianowski. W sensie podniesie, nie pociągnie, bo on nie ciągnie.
Tylko ty ciągniesz.
<laughs> nie, ja też nie ciągnę.
Ciąg.
Ja podnoszę ciężkie ciężary. Przechodzimy do wyciskania. Yo. <laughs> Gotowy przed Maxem? Najpierw trzeba się rozgrzać, to zdejmuj te piętnastki. To nie jest wcale tak, że w połowie treningu chcieliśmy zacząć nagrywać content na YouTube'a. <laughs> I ręce nas wcale nie bolą, więc... Yy... Nie, to dopiero będzie rozgrzewka, tak Mateusz?
O, ty zdejmę taki
Widzicie tu ciężar yy, 40 kg. Na sztandze jest 200, ja wam tego jeszcze nie pokażę. Mateusz, siadaj, podnoś 200 kg. Teraz już widzę, widzą. Dawaj, 200 kg na rozgrzewkę.
200?
Kręci się, dawaj, dawaj.
200?
200.
Poczekaj, bo tu nie widać, że jest 200, w sensie... Nie może tak być, poczekaj, to jest 200 na pewno? Kurde, czekaj.
Teraz może być 200, bo nie widzą, że nic po bokach nie ma obciążenia.
Poczekaj.
Dawaj.
O, poczekaj, to jest 200, kurde. O!
Kurwa. Poszło.
Leciutko.
200 kilo.
Leciutko.
Silniejszy od Pudziana.
Oczywiście, że tak.
Teraz już lecimy prawdziwego Maxa.
You belong to me, I belong to you.
Kurwa.
Czekaj, czekaj. Czekaj.
Pokaż się do kamery, Mateuszu.
Ja teraz?
Pokaż, jak się czujesz przed wyciśnięciem swojego Maxa na wideo. Powiedz, mam zbliżenie od prosto na twoją twarz, mów.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.
Dawaj, siadaj, siadaj! Yy, minęło już kilka minut wideo, a my wciąż nie mamy Maxa Mateusza nagranego. Mateusz, co się dzieje? Tyle macie je? O co chodzi?
To jest skomplikowane.
Przed Mateuszem 200 kilo na klatę.
Ej, nie, bo nie mam siły. Ej, wiesz, nie mam siły. Ej, nie mam siły.
Co to się stało?
O. Ej, nie mam siły w ogóle, tak mi spadło wszystko.
Nie teraz już, ogólnie to tak, nie wiem co tu się stało. Sztanga jest, pokaż się Mateusz. Żyjesz w ogóle, czy to już inny kamerzysta? Możesz się pokazać do lustra.
Żyjemy, mamy się dobrze.
Ja się nie spodziewałem, to ty 60 na luzie cisnąłeś.
Było w ogóle...
Tylko, że my jesteśmy już po tym, tak, ala, nie nagranym, ale jesteśmy po treningu.
To są tylko wymówki.
No dobra, niech to zimówka. Ja zacznę też od 50. Przesunę sobie tutaj ciężar, zacznę z... A ja stąd chyba tego nawet nie wyniosę, to jest tak nisko. O ku-
Mogę ci tam usiąść na sztandze jeszcze, jakbyś chciał. Dobra.
Dobra, mamy ma... Lubię lekkie, jak Woślanka by powiedział, lubię lekkie. No to co, od razu przeskakujemy na 200 kilo, co?
Mało, mało. No mało.
Pójdzie na samoloty ciągną, to ja będę ciągnął góry.
Diki.
Na linach.
O tak.
O, ja... Dobra. Jemniemy, chuj, to będzie krótki odcinek, bo to pierwszy odcinek, ale żeby pokazać, że nie macie do czynienia z... Co ty robisz? Że nie mamy do czynienia z tym, z nowami na siłowni, no to my pokażemy, że my tutaj dźwigamy ciężki ciężar. Tak? Pokaż się, Mateusz. Ja im pokażę za ciebie, bo ty już pokazałeś. O! Tu nic nie ma montażu jak coś, to wszystko będzie w jednym ciągu leciało. Historia prawdziwa. Kurwa. O kurwa, tego nawet nie mogłem podnieść.
Lubię lekkie.
Ale lipa. Kończ to gówno, kurwa. Kamerzysta, kurwa, 50 kilo.